Kto pierwszy znajdzie diamenty w Minecraft? Zaczynamy! Zaczynamy, Kermit!
Ale co mnie bijesz? Co mnie bijesz?
Jedziemy, jedziemy, od razu krowy, po jedzenie. Kto pierwszy znajdzie diamenty w dzisiejszym odcinku, widzowie?
Te liście.
Ja jestem Maxi, siemano!
A jestem Kermit, też witam, dzień dobry.
Od razu trzy mięsa z pierwszej krowy, idealnie, idealnie. Oj, tutaj ona, niech się zablokuje.
Ja dostałem jeden stek. Oj.
Dobra, jeszcze ze trzy krowy zabijemy i będzie, będzie wystarczająco jedzenia, mam nadzieję, że szybko znajdę te diamenty.
Ajajaj.
Jest kolejna krowa, ale z niej tylko jeden mięsa poleciało, no to nie, to za mało.
Ajaj.
Dobra, mam siedem mięsa, jeszcze jeden jakiś zwierzak.
Ciekasz.
Gdzie masz te świnie? O, widzę.
Już.
I cyk, odejdź, lecimy, lecimy po drzewo od razu.
Nie.
Zostaw moje drzewo, zostaw moje drzewo. Czy ty chcesz ukraść? Jest, ha, nie ma drzewa.
Nie. Dobra, uciekam.
Wszystko pozbieram, jestem do przodu. Dobra, z pięć, z pięć, z pięć zbiję, tylko z pięć. I powinno wystarczyć. Dobra, mam kilof i siekierę już. Kilof i siekierę mam, no workbench, bag, deski, wszystko jest dobra.
Siekierę?
Zabieram się już, trzeba wykopać kobla. Jak najszybciej, tu jest jakieś zejście. Ale by się przydał węgiel, żebym coś widział później w tej kopalni. Tu od razu zejście na wariata takiego. Dobra, dawaj kobla najpierw. No nie będę takim drewnianym kilofem słabym kopał.
Mam iron.
Nie, no jak to tak szybko?
Już znalazłem żelazo.
Ja chcę węgiel znaleźć chociaż.
O ludzie, ile żelaza.
Ani jeden nie masz, nie oszukuj. Gdzie jest żelazo? Tu może w tej dziurze będzie chociaż węgiel. Nic tu nie widać, nie. Cztery creepery obok siebie, co tu się dzieje?
Ale znalazłem jaskinię.
Nie. Nie, no ja nic nie mam. Jeszcze się noc robi. Nie. Nie. Jak to masz takie szczęście? Jest tu, jest tu węgiel, nie widziałem go wcześniej.
Padłem.
Muszę zrobić sobie ten kamienny kilof jak najszybciej, a nie ja tak tym kopię.
Jak ja mam zejść tam na dół?
Dobra, mam w końcu ten kamienny kilof, będę ten węgiel szybciej chociaż kopał. Znalazłem węgiel. Zaraz schodzę na dół, nie masz szans, nie masz szans, zaraz ja będę miał żelazo.
Nie!
Ha! Co cię zabiło? Ha!
Padłem.
Co ty robisz? Bardzo dobrze, mam teraz większe szanse przez to, że umarłeś. Od razu zrobię tutaj przepalarnię i pozbieram się ten węgiel, żeby mieć więcej pochodni.
Najgorzej, no. A już miałem tyle żelaza, a nie zapisałem kordu.
Haha, nie, no to już nie masz szans. Mam nadzieję, że nie pamiętasz, gdzie, bieg, gdzie byłeś. Dobra, niech się przepala szybko to jedzenie. Jeszcze tego kobla skopię, żeby móc się później przebudowywać.
Nie wiem, gdzieś poszukam tutaj.
Żeby być najedzonym, niech się tu przepali chociaż te siedem i będzie, będzie wystarczająco.
Dobra, ja już mam crafting znowu. Kit.
Już crafting zbiorę, zbiorę sobie stąd. Idziemy teraz na dół, tam w dół.
Tutaj patyki.
Mam mega głęboką jakąś jaskinię od razu widzę. Dobra, na razie wystarczy już. Cztery, cztery mięsa na razie wystarczą, idę dalej. I żelazo, trzeba się rozglądać za żelazem.
Kobla.
Teraz skaczemy do wody.
Kopujemy to z powrotem.
Tylko gdzie jest żelazo? Jest tu żelazo. Dobra, idę po nie.
Super. O, jest węgiel, jest węgiel.
Dobra, starczy tyle żelaza. Już przepalam żelazo, będę miał żelazny kilof. I zaraz skaczę w dół jeszcze głębiej. Ja mam mega głęboką, mega głęboką jaskinię.
Najgorzej, no przecież zaraz znajdziesz te diamenty.
Na, na którym jesteśmy poziomie? Na dwudziestym drugim, no to jeszcze wysoko. O, bym zaraz znalazł, nie masz szans ze mną. Dobra, trzecie żelazo tylko i już zawijam stąd. Dobra, jest żelazny kilof, zbieramy, zbieramy wszystko. Cyk, cyk i lecimy dalej na dół.
Gdzie ta woda spływa, to żebym mógł do niej zeskoczyć. Tutaj. Jest lapis, ale lapis na razie nas nie interesuje, ale już się zaświeciło na niebiesko coś. Więc jest szansa. Nie wpadły, nie wpadną.
Na mój kilo.
Już złoto znalazłem. Ale po co mi złoto? Mi niepotrzebne jest złoto, wychodzę stąd. Dobra, skopuję się chyba w dół, po prostu się skopuję w dół. Na jakim jestem poziomie? Minus siedemnaście, no to trochę się klocków trzeba skopać, ale, ale skopuję się. Do minus pięćdziesiąt osiem zejdę. Tak będzie najlepiej. Myślę, że tam będzie najwięcej diamentów. Oj, znalazłem jakąś jaskinię kolejną. Jak się skopywałem na dół. Mam nadzieję, że tu będzie jakieś zejście na dół. Ale chyba nie, chyba to jest tylko do góry wejście. Oj, to mi niepotrzebne do góry.
Ło, ile mam żelaza.
To może tu jest przy lawie coś może być, bo tu się coś świeci, czyli pewnie... A nie, to nie lawa, to złoto. Coś tu może być, jest lawa. Jest lawa, ile lawy? Ale może przy lawie są często diamenty. Tu nie ma, jest redstone tylko. Oj, szkielet. A ja nie mam broni, zapomniałem sobie zrobić miecza. To siekierą drewnianą muszę go. Dobra, ale dobra, zabity. Ale tutaj poszukam przy tej lawie jeszcze, może będą diamenty leżeć gdzieś. Nie, tu nie ma, tu nie ma. Dobra, skopuję się dalej na dół chyba. Chyba tu nie ma co, nie, nie opłaca się tracić czasu w tej jaskini.
Ja mam, ja mam kolejne żelazo.
Ale po co ci to żelazo? My szukamy diamentów, nie żelaza. O, jeszcze tu coś znalazłem, jeszcze więcej lawy. Tu nie ma, nie ma diamentów, jest żelazo, ale to pewnie się nie opłaca tu wspinać. Dobra, schodzimy tutaj i się skopujemy na dół, jak tu nie będzie. Tu nie ma, tu nie ma, no to lecimy na dół.
Szybko.
Jak jest?
Robimy sobie...
pięćdziesiąt cztery, no to już kilka klocków tylko na dół schodzę i się kopię przed siebie. Kopię i kopię, nic nie mogę znaleźć. No co? Jest! Akurat znalazłem! Jest zwycięstwo!
Nie, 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 nie,
Są diamenty! Zacząłem mówić, że nic nie wpada i są diamenty i to ile? Jest zwycięstwo w wielkim challenge'u! I co, Kermit, jak się czujesz jako przegrany?
nie. No niestety, może następnym razem cię pokonam, no.
O, ale szybciutko to wpadło, idealnie. <laughs> Jest zwycięstwo, idealnie.
Ajajaj.
Podjąłem dobrą decyzję, żeby kopać ten tunel. Także widzowie, mam nadzieję, że trzymaliście za mnie kciuki. Dzięki za oglądanie, dzięki Kermit, że podjąłeś to wyzwanie. Trzymajcie się, siemano!
Nie ma problemu. Trzymajcie się, yo!